Więc cześć, jestem Bartek, przychodzę z bólem barku. Stało się nam na ściance wspinaczkowej, gdy na wyciągniętej dźwigni chciałem przełożyć rękę prawą za lewą i niestety coś tutaj w barku się odkleiło i od dwóch tygodni występuje ból w obrębie obręczy barkowej. Więc jeszcze moją dolegliwością jest tutaj odcinek lędźwiowy kręgosłupa, który od szesnastego roku życia, przez to, że pewnie źle wykonywałem martwy ciąg, zaczął boleć. Możliwe, że coś jest powiązane to kolano z tym odcinkiem lędźwiowym.
Dobra, siemanko, cześć.
Cześć.
E, dobra, i tak, e, twój główny problem, z którym dzisiaj przychodzisz?
Przychodzę głównie z mięśniem prawdopodobnie podgrzebieniowym. No nie mogę też złapać, nie ukrywam, że to jest dla mnie uciążliwe, że nie mogę złapać sztangi w przysiadzie. To jest dosyć istotne.
Okay, czyli problem jest, jak próbujesz zrobić ten ruch.
Jak robię, inaczej, jak robię ten ruch bez ciężaru, to jest w miarę ok.
Ok.
Jak dołożę ciężar, to zaczyna boleć. Ale w drugą stronę rotacja. O, i już czuję tutaj z tyłu, tak, gdzieś tu w obrębie naramiennego, nie?
Dobra, dobra. Jeśli chodzi o takie bóle współtowarzyszące, to jest już teraz, nie skupiamy się totalnie na tym barku, tylko cokolwiek, co jeszcze ci dolega na kolano, ok?
No kolano prawe, część przyśrodkowa.
Od środka, tak?
Tak, część przyśrodkowa, no, to miejsce.
Dobra. Dobra, ok, czyli mamy prawe kolano. A jak znowu zatrzymamy się na prawej kończynie dolnej, czy masz jakieś problemy na przykład z biodrem, e, jakieś problemy z bólami odcinka lędźwiowo-krzyżowego?
Nieraz jak przy martwym ciągu nie wezmę odpowiedniego wdechu, to potrafi mnie coś spiąć w prawym odcinku lędźwiowym, w prawym prawdopodobnie prostowniku albo czworobocznym lędźwi.
Ok. Mhm.
Więc to jest generalnie kwestia złego spięcia ciała, nie?
A powiedz mi, a co pierwsze zaobserwowałeś? E, czy pierwszy był ból kolana, czy pierwszy było właśnie problemy tutaj lędźwiowe?
Nie, lędźwiowy. Lędźwiowy to, to już tam od szesnastego roku życia.
Okay. Więc jeśli teraz to tak powiążemy, prawy odcinek lędźwiowo-krzyżowy w okolicy pośladka, do tego sobie dodamy prawe kolano, no to i ma to bezpośrednią korelację, nie? Więc na pewno też byśmy musieli tam zajrzeć, żeby całą tak naprawdę powięź w obrębie pośladka i dalej w obrębie przywodziciela, powiedzmy, kolana, można było to rozluźnić, nie?
To ci od razu powiem, że już byłem u innego fizjo i głową mi przywodziciel i mi przeszło na dwa dni, nie?
Ok? Ok. Tak, no ciężko tutaj stwierdzić, czy to będzie smukły, czy krawiecki, ale to pasmo, jeśli to byłby krawiecki, no to to pasmo, które pokazujesz, też mogłoby być potencjalnie związane z ruchem rotacyjnym, tak? Bo jakby bark mamy komponentę rotacji, Dalej, ten ból od pośladka do kolana też mógłby bardzo mocno wskazywać na bezpośrednią korelację taką rotacyjną, bo mięsień krawiecki też wykonuje ruchy rotacyjne, jak zakładamy sobie nogę na nogę, nie?
Mhm.
Także też to mogłoby być to. A jeśli chodzi właśnie o igłowanie w obrębie tego smukłego, powiedzmy, mogło to zadziałać po prostu na chwilę, z racji tego, że to było działanie na objawie. Jeśli pierwszy był znowu ból odcinka lędźwiowo-krzyżowego i nie pozbyliśmy się tutaj genezy problemu, tylko skupiliśmy się na objawie, no to tak jakbyś miał takie pasmo tutaj bardzo mocno napięte i tutaj byś miał bardzo mocno napięte pasmo, ciągnące się, to zobacz, rozluźnimy tu, ale za chwilę znowu tutaj wraca, nie?
Mhm. Tak, ale tam zostaje, no.
To napięcie. Także zawsze dlatego pytam, od kiedy Cię boli, bo ważne jest to, żebyśmy skupili się na tym, co było pierwsze i rozwiązali to. Jak to wygląda podczas ruchu. I teraz tak, możesz sobie zdjąć. Hop, do przodu.
Hop, tu już o, tu czuję.
Ok. Dobra, gdzie ten ból jest?
Na tej wysokości. No mniej więcej pod to miejsce, nie?
Dobra, wszystko się do prawej. Teraz zobaczmy jeszcze pod tym kątem i do tyłu. Ok, tu.
W szczytowej fazie czuję.
Dobra, z tyłu, tak?
Z tyłu, no.
Dobra, czyli mamy, jeśli chodzi o bark, faktycznie samą rotację zaburzoną. W płaszczyźnie strzałkowej, czyli zgięcie wyprost, jest czysto. W płaszczyźnie czołowej odwodzenie, jeszcze zróbmy przywodzenie. Jakiś ból? Tu też jest czysto, także fajnie. Stricte płaszczyzna rotacyjna. Teraz sprawdźmy sobie ten staw kolanowy. Jakbyś mógł go przepompować, Bartek. Jesteś jednak sportowcem, więc trochę więcej tych powtórzeń zrobimy.
No i już zaczyna. Po trzecim już poczułem, że tak, no.
Po trzecim powtórzeniu ból.
Tej, w tym obrębie, dokładnie tutaj.
Ok. Tak ból od zera do dziesięciu.
To mnie.
Dyskomfort.
Jak byłem na dole, no to było takie sześć siedem, nie?
Dobra. Ok. I teraz zrobimy sobie tak, palpację w obrębie mięśnia nadgrzebieniowego i podgrzebieniowego. Tutaj troszeczkę, nie?
To już jest, no.
Dobra, teraz zobaczymy sobie mięsień zębaty tylny górny. Też bardzo ważny mięsień w obrębie odcinka piersiowego, który determinuje rotację. Tutaj też jest, nie?
Tu jak się...
Tu jest mocno, nie?
No, jakbyś się wbił, to dziesięć pewnie bym powiedział.
Porównamy sobie teraz z drugą stroną. Tutaj dużo mniej.
Dużo mniej.
Dobra. Mamy znowu komponentę rotacyjną po lewej stronie. Jakbyś mógł się położyć teraz na plecy. Mamy problem z kolanem również.
Porównamy sobie w tym przypadku mięsień obszerny przyśrodkowy po prawej, jak i po lewej stronie. Tutaj mamy dobrego modela, także możemy pokazać. Mięsień obszerny przyśrodkowy, za chwilę będziemy sprawdzali palpacyjnie. To też jest komponenta rotacyjna stawu kolanowego. Zobaczmy jeszcze ten pośladek, połóż się na lewym boku. Ta grupa pośladkowa będzie dla nas jeszcze kluczowa, jeśli chodzi o napięcie z obrębu powięzi pośladkowej, dalej, która się rozpościera na tylną grupę i boczną grupę uda. I w przypadku Bartka mieliśmy dolegliwości bólowe w przeszłości związane prawdopodobnie z mięśniem dwugłowym, jak Bartek grał w piłkę, więc teraz tak, mamy od wielu lat, od szesnastego roku życia mamy problem z odcinkiem lędźwiowo-krzyżowym. Zaraz sobie sprawdzimy palpacyjnie obręb pośladka. Mieliśmy problem z mięśniem dwugłowym i mamy dzisiaj problem z mięśniem obszernym przyśrodkowym. Więc za chwilę palpacyjnie potwierdzi nam się, czy dolegliwości z tego obszaru determinują jego dzisiejszy ból kolana. Tutaj, w tym miejscu, promieniuje do nogi.
Tak. Promieniuje do dwójki.
Jakbyś mógł, Bartek, powiedzieć głośno?
Promieniuje do dwugłowego.
Ok, teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie. Wykonuję palpację w obrębie grzebienia biodrowego, a Bartek czuje promieniowanie do mięśnia dwugłowego. I teraz zobaczcie, jak cała ciągłość powięzi jest ze sobą stricte połączona. I to nie jest nic dziwnego, że palpując obręb pośladka, Bartek czuje również dolegliwości bólowe w obrębie tylnej grupy uda. Może w ten sposób Wam będzie łatwiej zapamiętać. I teraz tak. Zobaczcie, działanie powięzi jest następujące. Mamy zmianę tkankową w tym miejscu i zmiana tkankowa w tym miejscu, zmiana konsystencji powięzi determinuje napięcie również uda. I dosłownie tak to wygląda. Jeśli mamy tutaj małą elastyczność, to ta mała elastyczność przekłada się również na funkcjonowanie dalszej grupy mięśniowej. Więc rozwiązując problem w tym miejscu, w tym miejscu zrobi się nam większy luz. W tym miejscu nam się zrobi większy luz, więc jest to kluczowe, żeby skupić się na tym, co było najstarszym problemem. Pracowaliśmy sobie z tyłu po lewej stronie. Teraz przejdziemy do przodu po prawej stronie. Dlaczego? Ponieważ komponenta rotacyjna działa na zasadzie koła, więc zdejmując napięcie po lewej stronie, fajnie jest zawsze to zbalansować z napięciem z przodu po prawej stronie.
Oczywiście pod warunkiem, że jest tu zmiana tkankowa. To nie jest jakiś gotowy algorytm leczenia. Zawsze musimy sprawdzić, czy jest tutaj zmiana tkankowa. Jeśli nie ma, no to nie tracimy tak naprawdę czasu pacjenta. Nie ma to sensu. Ok, po zakończonej manipulacji w obrębie mięśnia zębatego tylnego górnego, w obrębie e, mięśnia piersiowego, przechodzimy teraz stricte do manipulacji związanej ze stawem ramiennym, żeby jeszcze dopracować tutaj dolegliwości bólowe. Tu u osób mięśnionych jest to ciężkie miejsce z racji tego, że faktycznie troszeczkę może nam się wydawać, że ten mięsień będzie nas delikatnie wypychał, ale musimy pamiętać, że musimy być nad strukturą mięśnia. Nie dochodzimy do samej głębokości mięśnia. I teraz tak, zrobiliśmy sobie manipulację w obrębie stawu ramiennego. I jakbyś mógł, Bartek, powtórzyć ten test, który wykonaliśmy rotację zewnętrzną. I mówiłeś, że ból teraz przeszedł na, na triceps.
Na triceps.
I wyobraźcie sobie, że to nie jest przypadek. W manipulacji powięzi mamy takie punkty jak extra humerus, extra cubitus. I dokładnie tutaj w okolicy extra cubitus mamy dolegliwości bólowe, więc za chwilę zrobimy manipulację w obrębie tego miejsca i zobaczymy, czy ból całkowicie minie. Ok, ze stawu ramiennego przeszliśmy w okolice głowy bocznej tricepsu. Ok, teraz przechodzimy do manipulacji w obrębie palmaris longus. Tu gdzieś promieniuje. Musieliśmy troszeczkę rozszerzyć obszar leczenia. Zaczęliśmy mniej więcej od mięśnia zębatego tylnego górnego. Pracowaliśmy również w obrębie mięśnia piersiowego wielkiego. U Bartka naprawdę wielkiego. <laughs> Teraz ok, możesz się odwrócić, Bartek. Pracowaliśmy również w obrębie głowy kości ramiennej, w obrębie tricepsu i na końcu przeszliśmy sobie na przedramię. Tutaj widać wyraźnie, że jest stan zapalny już. I teraz Bartek, możesz się odwrócić i wykonaj proszę te ruchy, które sprawiały Ci bolesność. Zobaczmy, czy nadal ona występuje.
Nie, tu jest ok. Te rotacje są ok. I tu jeszcze delikatnie, może bym powiedział, że też nadal jeszcze tutaj, ale już jest mniej niż wtedy, nie? Czyli nie wiem też, czy to nie jest już kwestia zmęczenia, no.
Ok. Obicia. Ok, dobra. Odpowiedź jeszcze poznamy tak naprawdę za około trzy cztery dni, jak minie stan zapalny. Jeszcze będzie przez trzy dni stan zapalny, który zrobi też robotę. Spowoduje regenerację tego miejsca. Z Bartkiem się spotkamy na kolejnej terapii, żeby pracować w stawie ramiennym też w innych płaszczyznach ruchowych.
I teraz tak, przeniesiemy się do tych dolegliwości bólowych, które dawały się u Bartka mocno we znaki w przeszłości. I sprawdzając na początku palpacyjnie to miejsce, mieliśmy promieniowanie do kończyny dolnej. Tu bardziej.
Mhm.
Tu w tym miejscu od zera do dziesięciu ból.
Tak, podobnie. No to już sześć, siedem, nie? I też i promieniuje do dwójki.
Jakbyś mógł pokazać, gdzie to promieniowanie jest ręką? Okej, dobra. To jest właśnie taka kluczowa kwestia. Kiedyś jak ktoś przychodził do mnie z bólem stawu kolanowego, od razu rzucałem się na, ten, na to kolano, rzucałem się na ten objaw. To zaczynam pracować w obrębie najpierw pośladka, a później dopiero przechodzę do stawu kolanowego. Z obrębu mięśnia pośladkowego przechodzimy teraz, może Bartek jeszcze raz napiąć. Mięsień obszerny przyśrodkowy doskonale nam się tutaj pokazuje. Zobaczcie, Bartek ma ból mniej więcej tutaj. Ja wykonuję palpację około dziesięć centymetrów wyżej i ten ból determinuje jego codzienne dolegliwości bólowe, daje objawy, to prawdopodobnie to miejsce jest przyczyną problemu. Nie zawsze sam objaw bólowy, tam gdzie pacjent pokazuje, a raczej to jest bardzo rzadkie, będzie tak oczywistym rozwiązaniem, że tam gdzie pacjent dotknie i powie, zobacz, tutaj mnie boli, to jest mało prawdopodobne, żeby się okazało, że tutaj mamy przyczynę problemu. Wykonaj sobie przysiad na jednej nodze, który robiliśmy na początku. Kilka razy przepompuj sobie tak jak wtedy. Jeszcze. Ok. Jakiś ból występuje, który miałeś w stawie kolanowym?
W kolanie nie.
Ok.
Czuję, czuję tylko to miejsce, hop, które przerabiałeś, opracowywałeś, ale samego kolana na razie nie czuję.
Ok, czyli
Nie czuję tego miejsca.
ok, czyli czujesz po prostu to miejsce, które jest już delikatnie obolałe po zabiegu.
Tak. Czuję. Hop.
Widać też, że jest czerwone, ale bolesność czy występuje, którą miałeś?
Nie, w kolanie nie. Tutaj nie.
Ok, czyli czujesz tylko obicie po zabiegu.
Tylko tu. Tak.
Ok, super. Dobra, to na tym sobie zakończymy. Będziemy kontynuować pracę na kolejnych terapiach. Mamy poprawę znaczącą w stawie kolanowym. Pracowaliśmy bardzo obszernie dzisiaj, także super. Dzięki Ci, Bartek, dziękuję Ci bardzo, że zgodziłeś się przede wszystkim wystąpić w, na, w nagraniu, bo nie każdy, że tak powiem, ma na tyle w sobie śmiałości, żeby się zgodzić. I widzimy się jeszcze na kolejnych terapiach.
Jasne.